Piękne bieszczadzkie widoki, świetna zabawa, ale też intensywna praca nad przyszłością naszych wspólnot. W Myczkowcach odbył się zjazd szefów i starostów wspólnot akademickich Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia.
Spotkanie szefów i starostów e, uważamy, że jest jednym z najważniejszych spotkań w ciągu roku. Już wiele lat temu, myślę, że około dziesięciu, wymyśliliśmy tę formułę spotkań w systemie semestralnym, czyli przed rozpoczęciem każdego semestru spotykają się zarządy tych wspólnot, ponieważ trzeba przedyskutować. W pierwszym, pierwszej kolejności podsumować to, co było, a w drugiej części pomyśleć o przyszłości.
Bardzo często przyjeżdżamy tutaj zrezygnowani, z tego względu, że wiele rzeczy się nie powiodło, wiele rzeczy zaplanowaliśmy. Przyjeżdżamy tutaj i słyszymy, że możemy wszystko, że przyszedł nowy rok i możemy działać na nowo.